Jeśli dobrze się wciśnie nartę i potrafi pojechać bez bojaźni, no to ten lot będzie napędzał.
To jest bardzo trudna trasa, wymagająca. Ten stok musi być naprawdę równy, twardy i wtedy rzeczywiście jest bezpiecznie.
Nie mamy dużo takich tras w Polsce, więc ona jest naprawdę, daje nam możliwość potrenowania w warunkach alpejskich praktycznie. Tutaj powiedz Zośce, że mocno niech wdepnie na dolną nartę i nic się nie przejmuje, przyłoży się w pozycję banana i będzie dobrze.
Trasa była naprawdę bardzo dobrze przygotowana. Dawała każdemu równe szanse, ponieważ nie było żadnych dziur ani niczego takiego.
Udało mi się zmobilizować. Wydaje mi się, że to było najważniejsze. No a poza tym oczywiście treningi i rady mojego trenera, moich wszystkich trzech trenerów z naszego klubu. To jest dobra droga do sukcesu.
Trasa Palenica to naprawdę wymagająca trasa. Pozwala ona na odbycie porządnych zawodów. Oby więcej takich zawodów jak dzisiejsze.